Witam serdecznie wszystkich widzów. W tym krótkim materiale chciałbym zaapelować o pomoc w sprawie pewnego bardzo ważnego dla polskiego muzealnictwa wojskowego projektu. Na początek zachęcam do lektury artykułów na portalu Defense24 oraz obejrzenia materiałów wideo na kanale YouTube Defense24. A teraz przejdźmy do właściwej części materiału. Zacząć chciałbym od tego, że polskie muzealnictwo wojskowe potrzebuje naszego wsparcia, naszego, czyli miłośników historii wojskowości, zwykłych obywateli, którzy odwiedzają tego typu muzea. Jak wygląda sytuacja z naszymi polskimi muzeami, można by pewnie długo dyskutować, ale tego typu wsparcie i zainteresowanie jest potrzebne zarówno muzeom państwowym, jak i muzeom prywatnym. I myślę, że zgodzą się z tym wszyscy miłośnicy historii wojskowości. Teraz takiego wsparcia potrzebują wolontariusze oraz pracownicy Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej w Warszawie, który jest oddziałem Muzeum Wojska Polskiego. Jednym z większych i ważniejszych projektów, jaki obecnie jest prowadzony, to renowacja działa pancernego ISU-122. Do zakończenia tej renowacji wiele nie brakuje, ale wsparcie jest absolutnie potrzebne, abyśmy mogli w przyszłości cieszyć oczy tym rzadkim pojazdem, który będzie na chodzie. Wolontariusze z Fundacji ProMilitaris zajmują się renowacją i konserwacją zabytków gromadzonych przez muzeum. Udało im się odnowić już kilka bardzo rzadkich w Polsce pojazdów, takich jak tankietka TK3, dwa czołgi T-34-76, które wbrew pozorom nie są liczne w Polsce, a także armatohaubica samobieżna Sexton. Także zachęcam do wsparcia zbiórki. Linki do zbiórki, a także do profili w mediach społecznościowych Muzeum Wojska Polskiego, Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej oraz Fundacji ProMilitaris będą w opisie filmu. A ja chciałbym tutaj pozdrowić pracowników oraz wolontariuszy. Trzymam kciuki za to, aby ten i inne projekty zakończyły się sukcesem. Chciałbym także zachęcić wszystkich widzów, aby, jeżeli będziecie mieć taką możliwość, odwiedzać nasze muzea i je wspierać, ponieważ posiadają one ogromną kolekcję historycznych pojazdów, broni, mundurów, odznaczeń, dokumentów i wielu innych cennych artefaktów, które bardzo często nie są nawet prezentowane publice, po prostu nie ma na to miejsca, żeby robić takie wystawy. I warto wspierać nasze muzea, ponieważ pozwoli to nie tylko zachować, ale właśnie poddać renowacji i odpowiednio prezentować odwiedzającej publice te wszystkie historyczne artefakty, tak aby mogły one pomóc w edukacji kolejnych pokoleń, no i cieszyć oczy nas, miłośników militariów. A ja tymczasem żegnam się z wami, wracam do przygotowania kolejnych materiałów. Pozdrawiam i widzimy się jutro przy okazji kolejnego filmu. Czołem!